Siemanko, dzisiaj chciałem wam przedstawić plugin na kod do własnej konfiguracji. Został on napisany przez jednego z naszych kreatorów, u którego również możecie zamawiać swoje autorskie pluginy. Za niedużą oczywiście kwotę. Wymagania, aby plugin pojawił się na darmowej strefie, macie aktualnie na ekranie. Z mojej strony to na tyle, zapraszam was do prezentacji. Pierwszą komendą naszego pluginu jest komenda /kod i tutaj tabuje nam się kod. Ja mam tutaj taki testowy kod, dlatego po prostu jest taka oto nazwa, ale wszystko możecie sobie zmieniać w konfigu, tak samo jak to, czy ma być kod tabowany, czy nie. No ale dobra. Odpowiadającą komendą za nasze kody jest komenda /gcode i tutaj tabują się nam komendy, takie jak na przykład reset, i po wpisaniu reset i gracza otrzymujemy taką informację i kody, tutaj mam literówkę, to będzie zmienione. Kody dla gracza wtedy zostają zmienione. Jest jeszcze komenda /gcode status i tutaj możemy zrobić false i wtedy nasze kody są nieaktualne. One teraz nie działają i jak widzicie, aktualnie używane kody jest włączone lub jest komenda /gcode status true. Również jest też gcode ustaw i tutaj wpisujemy nazwę kodu, czyli ja na przykład teraz sobie wpiszę odcinek i jak widzicie, teraz pod komendą /kod mamy kod odcinek. O, i otrzymuję wtedy, tu jest przykładowa nagroda za wpisanie kodu. Aktualnie na ekranie pokazuje Wam się config pluginu. Jest to prosty i zrozumiały config, dlatego nawet osoby, które nie siedzą w temacie Javy, będą wiedziały, o co chodzi. Na razie plugin jest w fazie beta, kiedy go nagrywam, i może mieć jeszcze jakieś błędy, ale gdy będzie on wypuszczony na daily, to już takich błędów właśnie mieć nie będzie. Na razie dodawanie nagrody jest poprzez config, ale również możecie sobie tam ustawiać, jaka komenda ma się wykonać i czy w ogóle ma się wykonać po wpisaniu kodu. Z mojej strony to by było na tyle i jak i z przedstawienia pluginu. Przypominam wam tylko, abyście byli na naszego Discorda GoodCode, ponieważ lecimy do 1000 osób. No i to by było z prezentacji pluginu na tyle. Cześć!